I proszę Państwa, zaczynamy od zadania pierwszego. Pierwsze zadanie to pręt stalowy, który ma długość jeden metr i który jest podparty w środku. Mamy prędkość dźwięku, yy, czyli prędkość fali, która rozchodzi się w tym gatunku stali i wynosi cztery tysiące osiemset metrów na, na sekundę. I mamy określić dwie różne częstotliwości drgań, przy których w pręcie powstanie fala stojąca. Proszę Państwa, wiemy oczywiście, że fala stojąca powstaje wtedy, kiedy interferują ze sobą, kiedy nakładają się na siebie dwie fale biegnące w przeciwne strony. Najpiękniej to oczywiście wszystko widać, jeśli jest to ta sama fala, która odbija się od granicy ośrodka, jeśli dochodzi do ograniczonego ośrodka, rozchodzi się w ograniczonym ośrodku i po prostu odbija się od granicy i wraca. I tak właśnie na przykład w metalowych prętach taka fala może się rozchodzić. Oczywiście wszystko zależy od tego, w jaki sposób ten ośrodek, na przykład ten nasz metalowy pręt jest zamocowany. W naszym zadaniu mamy podparty pręt w środku. Jaka fala się może na takim pręcie oczywiście ustawić? A jeszcze może tylko powiem, że fala stojąca jest bardzo taką nietypową falą, bo my przeważnie, jeśli używamy terminu fala, to mamy na myśli yy, rozprzestrzeniającą się energię, prawda? Fala przynosi energię, fala transportuje energię. I właśnie jeśli mówimy fala, rozchodzące się zaburzenie pewnego ośrodka, prawda? W związku z tym zawsze mamy na myśli transport energii. Tymczasem w przypadku fali stojącej tego transportu energii nie ma. Ponieważ są takie punkty ośrodka, wiecie Państwo, które w ogóle nie drgają. Czyli nie może być transportu energii przez te punkty, bo one w ogóle nie drgają. Te punkty ośrodka, które właśnie nie drgają, nazywamy węzłami. No a te punkty ośrodka, które drgają z największą amplitudą, nazywamy strzałkami. No i sposób zamocowania pręta, wiecie Państwo, od razu determinuje, jaka fala stojąca może się na tym pręcie pojawić. W miejscu zamocowania na pewno musi być węzeł, bo ten punkt nie może drgać. Swobodne końce zawsze będą drgały z największą amplitudą, czyli w tych swobodnych końcach pojawią się strzałki, prawda? No to jaka też fala może się na naszej pręcie ustawić? No, skoro ma się zacząć strzałką, w środku ma być węzeł i na końcu strzałka, to oczywiście tylko taka. Za chwilę ten nasz pręt przyjmie takie położenie, prawda? Za chwilę znów takie, czyli oczywiście koniec pręta będzie drgał z największą amplitudą, a środek pręta nie będzie drgał. No i popatrzmy i widzicie Państwo, jeśli mamy falę, a falę sinusoidalną, to widzimy, że to, co tutaj narysowaliśmy, to jest, o, troszkę to nie krzywo, to jest co? Odległość Od grzbietu do doliny, prawda? Czyli tak naprawdę to jest połówka długości fali. Więc jeśli nasz pręt ma długość L, to jaka fala się na nim ustawiła? Ustawiła się na nim fala o długości, yy, to znaczy ustawiła się taka fala stojąca, gdzie długość pręta jest właśnie połową długości fali. To, co tutaj właśnie zobaczyliśmy. Połową długości fali. Mamy określić częstotliwość, prawda, tej fali. Częstotliwość drgań tego pręta, czyli częstotliwość drgań tej fali, która się tutaj nam ustawiła. No, tu nie mamy częstotliwości, ale wiemy, proszę Państwa, oczywiście znamy zależność pomiędzy długością fali, prędkością i częstotliwością, niech to będzie F. W związku z tym widzimy, że jeśli wstawimy za lambda, to mamy V przez dwa L. No i z tej zależności znajdziemy już częstotliwość. Częstotliwość to jest V przez dwa L, prawda? Prędkość mamy cztery tysiące osiemset metrów na sekundę w tej stali, dwa, a L to jest jeden metr. Już określiliśmy jedną częstotliwość, widzicie Państwo, dwa tysiące czterysta oczywiście herców, cztery tysiące osiemset na dwa, dwa tysiące czterysta herców, częstotliwość mierzymy w hercach, wiadomo. Ale mamy określić w zadaniu dwie takie częstotliwości różne. Zastanówmy się, jaka jeszcze fala może się ustawić na naszym pręcie. Yy, przypominam, że musi być w środku węzeł, bo to jest obowiązkowo, bo środkowy punkt na pewno nie drga. I końcówki drgają z największą amplitudą, czyli tu muszą być strzałki. I teraz zobaczcie Państwo, jaka fala się może jeszcze ustawić. Jeszcze raz narysuję tę sinusoidkę, ona nam bardzo pomoże. Czyli tak, musi się zacząć strzałką, a skończyć węzłem. A, i skończyć strzałką, tak? Ale do środka skończyć węzłem. Więc myśmy już wykorzystali tę część. A teraz następna możliwość to jest aż taka, o, od strzałki do węzła. To się musi nam zmieścić na jednej połówce pręta. Spróbujmy to narysować. No i w drugą stronę oczywiście tak samo. I widzicie Państwo, końce drgają z największą amplitudą, o, a w środku mamy węzeł. No i co teraz będziemy mieli? Ile ta długość pręta, jaka to jest część długości fali? Zobaczmy, tu widzimy wyraźnie jedną, pełną, jedną pełną sinusoidę, widzicie Państwo? I jeszcze ćwiartka, i jeszcze ćwiartka sinusoidy, czyli połówka. Czyli jedna pełna sinusoida i połówka to są oczywiście trzy połówki sinusoidy, trzy połówki długości fali. O tak, trzy połówki, czyli trzy drugie długości fali. Półtorej długości fali. No to już dalej reszta tak samo. Za lambda podstawiamy V przez F, I z tego F widzicie Państwo, że będzie trzy V przez dwa L, czyli trzy razy cztery tysiące osiemset metrów na sekundę i przez dwa razy jeden metr otrzymamy siedem tysięcy dwieście herców. Częstotliwość będzie trzy razy większa niż ta poprzednia. Gdybyśmy mieli jeszcze kolejną częstotliwość wyznaczyć, no to oczywiście należałoby jeszcze kolejną taką falę narysować, żeby się zaczęła tu strzałką, żeby w środku był węzeł i na końcu strzałka, no to byśmy musieli jeszcze zobaczyć, co jest. Zaczynamy strzałką i proszę zobaczyć, ten węzeł już wyczerpany, ten wyczerpany, aż do tego byśmy musieli. To byłby dopiero środek pręta, prawda? Czyli na jednej połówce by już się zmieściła długość fali i ćwiartka, na drugiej połówce długość fali i ćwiartka, to są dwie długości fali i dwie ćwiartki. Czyli ile to już jest? Dwie długości fali połówka, czyli byłoby już pięć połówek i tak dalej, i tak dalej. To zadanie z prętem wybrałem dla Państwa po prostu dlatego, że najczęściej właśnie yy, mamy narysować falę stojącą albo słupa powietrza, będziemy też to dzisiaj rysować, albo słupa powietrza, albo, albo struny. A to jest takie coś nietypowego, zwłaszcza ta druga częstotliwość, ten drugi przypadek, bo to, to jeszcze wszyscy sobie pięknie z tym poradzimy. A drugie zadanie już jest takie właśnie o strunie. Długość struny.